Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj będzie denko pielęgnacyjne, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie kosmetyki do pielęgnacji ciała zużyłam w ostatnim czasie i które mi się sprawdziły, a które raczej nie, to koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, kosmetyków jest dużo, więc nie przedłużając, pierwszy produkt. Jest to Krwawa Mary, czyli żel pod prysznic, SHOTS, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. On był w czerwonym kolorze, jest tutaj pięćset mililitrów, czyli bardzo dużo. On był dosyć wydajny, natomiast e, mimo dobrego składu mnie jakoś super nie urzekł, e, ze względu na to, że zapach był no, wyrwany żywcem z lat dziewięćdziesiątych, taki kwiatowo-sosnowy, więc nie bardzo mi to odpowiadało. E, ja kupiłam ten produkt zasadniczo tak, żeby wesprzeć, bo tutaj z tego co widziałam marka jest ze Suchego Lasu, czyli koło Poznania. E, no a też uśmiechnęłam się czytając opis, e, bo, bo jest on po prostu taki do uśmiechnięcia się. E, mi się podobało właśnie też, że, taka, że marka ma aż taki dystans do siebie, wyróżnił się ten kosmetyk. No ja bym szczerze mówiąc taki, nie wiem, na upominek klasowy coś takiego mogła kupić. Natomiast, no mówię, przetestowałam, kupiłam, nie urzekło mnie. Jak miało ładniejszy zapach, to pewnie kupowałabym dalej, no bo dobry skład, pięćset mililitrów, wydajny, pompka, wszystko byłoby super, no ale mi ten zapach nie odpowiadał. O, produkt, który ma piękny zapach, który jak wiecie uwielbiam, czyli olejek do kąpieli z Kanu o zapachu zielonej herbaty. No ja bym mogła to używać, używać i używać. Uwielbiam ten produkt. Ja wiem, że to nie jest super tani olejek. Ja go kupuję w Kontigo, ale jest naprawdę cudowny. To jak on pięknie nawilża, nie uczula, no pięknie pachnie. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Co do uczulania, to od razu Wam tutaj zaznaczę, bo wiem, że niebawem się pojawi ten film, a są w tej chwili na topie kalendarze adwentowe. W Rossmannie kupiłam taki, co jest z marki Yesha, Jesa, Jecha, nie wiem jak ten wymówić, Malinowy Raj. I tutaj bardzo trzeba uważać, żeby mocno spłukać ten olejek, ponieważ ja trochę nie spłukałam sobie z dekoltu i wyszłam spod prysznica i zasadniczo po piętnastu minutach miałam po prostu, jakbym wlazła w pokrzywy. Dosłownie. Myślałam, że się zadrapię na śmierć i jak widzicie zużywam, tylko po prostu teraz go mocniej zmywam. Pięknie pachnie, ale ostrzegam, że jeżeli macie zamiar kupić to alergikowi, to nie będzie to dobrym pomysłem, bo ja zasadniczo za bardzo alergii nie mam, a, a tutaj mocno mnie uczuliło, więc ostrzegam. Kolejny produkt jest to sól do kąpieli z Kneippa i tutaj jest to lemon, ten cytrynowa. Już dokładnie sobie przypomnę.
Tak, ona dosyć mocno pachnie, właśnie taką miętą i cytryną. Bardzo przyjemny zapach, bardzo fajnie mi się sprawdzała. Chętnie bym wróciła do tej soli ponownie, bo jest całkiem spoko. Oczywiście Altafarmy nie przebiła, ale jest całkiem spoko. Balsam do ciała Mango Mandarynka z Nature Queen, dwieście mililitrów. Ja nie wiem, co ja mam z tą marką. Co nie wezmę, to mi się sprawdza. Nawet coś tak tłustego, bo to jest... A, jeszcze pięknie pachnie. To jest tłuste, to jest, to jest masło, nie? Że to ostrzegam, to jest tłuste, to zostawia film. Ale tak mi się tego przyjemnie używało. To był balsam, którego ja chciałam używać, bo to ma tak intensywny i przyjemny zapach i tak miłą konsystencję, bo ona mimo tego, że jest tłusta, to, to jest tłuste i zostawia film na skórze, ale dość szybko się wchłania. No ja byłam oczarowana, chętnie kupię ponownie, bo to mi się super sprawdzało. Mimo tego właśnie, że było tłuste i zostawiało film, to ten zapach. Tak, no najlepszy kosmetyk jest taki, którego chce się używać i to takie było dla mnie. Kolejne mydło do rąk limonkowe z Alterry, pięćset mililitrów. Ten wkładzik kosztuje około sześć złotych. Bardzo lubię, bardzo fajne. Ja jestem zadowolona, ładnie pachnie. W tej chwili kupiłam inne, żeby sobie trochę zrobić odmianę, no bo po chyba trzech zużyciach, no to czas trochę na odmianę, ale chętnie bym wróciła. Bardzo dobre mydło. No i zużyłam trzy sole do kąpieli, z tych nowych, tak, szybko mi idzie. E, czyli wzięłam różowy gin, e, sen e, i uważność. Szczerze, ja nie myślałam, że lawendowa mi najbardziej podpasuje. <laughs> Nie, nie pasują mi te sole, absolutnie. Ich trzeba naprawdę dużo nasypać, żeby było czuć zapach. Kompozycje zapachowe są niezbyt przyjemne. No, bardzo liczyłam na ten różan, różowy gin, bo jest owoc jałowca, granat, limonka, czyli zasadniczo wszystko, co lubię. Ale to ma taki... Ja nie wiem, jak wam to określić. Ta limonka się tak mocno wybija, że ona jest aż gorzka. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Nie, nie pasowało mi to bardzo. I, no i tutaj jeszcze jest e, uważność, czyli kadzidłowiec, bergamotka i e, e, kanabi, e, cannabidiol. Tak, trudne słowo. E, to już w ogóle ten zapach to jest taki mocno kwiatowy i no czuć tą bergamotkę. I nie, te sole mi nie pasowały, szybko mi się zużyły, no bo one mi starczyły na dwie, trzy kąpiele, e, żeby właśnie było można czuć ten zapach. To jest dwieście pięćdziesiąt, przepraszam, czterysta pięćdziesiąt cztery gramy. One nie są też jakoś super tanie, no bo one kosztują około piętnastu złotych, to ja naprawdę wolę wziąć sobie kupić trzy Altafarmy, czy nawet cztery.
W tej cenie wyjdą z luzem, więc nie, nie polecam tych soli. Po prostu nie sprawdziły mi się. I też się nie rozpuszczają do końca, nie? Więc to też trzeba sypać tylko w nogi. Plus zaopakowanie, bo jednak saszetka, a nie plastik. No bo co do plastiku, no to tutaj mamy oczywiście Kneippa, e, Relaxing, czyli lawendowa sól do kąpieli, złożyłam. Tak, e, w końcu mi przeszła moja zraza do lawendy, wróciłam sobie do lawendowych produktów. Ta była też w porządku, ale żebym miała wybierać, no to wybieram tą, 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 tą z miętą i, e, i limonką, bo jest lepsza. Zdecydowanie. Ten zapach taki, no wiecie, no taka sztuczna lawenda. Nic szczególnego. E, mamy płyn do kąpieli o zapachu mango. On jest na S L S-ie, pięćset mililitrów. E, ja go kupiłam tylko i wyłącznie dlatego, że było mango. I bardzo mnie kusiło to mango. Ale to mango było tak w zapachu sztuczne, że nie zużywałam tego z przyjemnością. Autentycznie nie podobało mi się, nie, niechętnie z tego korzystałam. Zużyć zużyłam, ale w życiu nie kupię ponownie. Yy, Fruity Lab marka, dostępna w Kontigo. No i kolejny tutaj produkt też właśnie z Fruity Lab. Yy, Watermelon, yy, sól do kąpieli arbuzowa. Nope, absolutnie nie. No to po prostu już śmierdziało, nie? Jak tamto było takie sztuczne, to to po prostu autentycznie śmierdziało. W tej chwili ten produkt, w tym produkcie ze względu na to, że jest taka fajna poręczna puszeczka, mam w nim moją mieszankę sypką na ciało, czyli pokruszone rozświetlacze, bronzery, e, pudry. To, co się mi nie sprawdzi na twarz, to, to na ciało jest spokcie, spoksik. Lubię. Sobie z taką właśnie mieszaneczkę przygotowuję. Puszeczka mi została. To było jedyne fajne, bo jest naprawdę fajna taka poręczna ta puszka. O, kolejny, czyli ten z serii żel z tej serii SHOTS, e, różowy w H. No, on był różowy, te moje usta. E, no tak wspominałam, fajny skład, niestety zapach dokładnie ten sam, czyli kwiatowo-leśny, wyciągnięty żywcem z lat dziewięćdziesiątych. Ze względu na zapach nie kupię ponownie, ale mówię, skład fajny, dobrze się pienił, dobrze domywał, zabawny opis, spoko. Może kupię szwagrowi na Mikołajki, on lubi takie śmieszne opisy. No tutaj mamy mojego hita z Isany, który uwielbiam, o zapachu brzoskwinki, e, to jest pięćset mililitrów, płyn do kąpieli, który nie jest na S L S-ie. Cudowny zapach, zabójczo się pieni. Jest super płynem do kąpieli. Dostępnym w drogerii za osiem ziko. Uwielbiam. Systematycznie, jak widzieliście, w denkach poprzednich zużywam kolejne opakowania. No może w końcu trafię jakiś w drogerii, który nie jest na S L S-ie płyn do kąpieli, to wtedy kupię. No ale póki co zużywam ten. E, Rexona e, Infallible e, Motor Sense e, to jest czterdzieści mililitrów, no sztyft To ja już takich nie używam, teraz przeniosłam się na dezodoranty w kremie, w słoiczku, są bardziej wydajne i bardziej ekologiczne, yy, więc ten był w porządku. Naprawdę ja bardzo długo, ja nie wiem, z pięć lat korzystałam właśnie z Rexony, bardzo lubię. Bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdzał ten produkt, natomiast mówię, no przeszłam na bardziej ekowersję. Co do mojej ekologii, to tutaj jest mi bardzo, bardzo przykro, ponieważ e, tutaj kupiłam dezodorant w kremie o zapachu trawy cytrynowej. Jak możecie zobaczyć, użyłam raz. I wpadł mi za szafkę. Ja zapomniałam go wyciągnąć. No a niestety tutaj data ważności była dwudziesty dziesiąty dwa tysiące dwudziesty. Więc ja nie będę go zużywać, bo trochę się już boję po roku ponad. Yy, natomiast, no tak, pamiętam, jak go pierwszy raz użyłam, był całkiem spoko. Na pewno spróbuję jego jeszcze raz. No, on kosztował trzydzieści sześć złotych, ale tutaj mamy metalową puszkę. Piękny zapach, naprawdę, no, ta cytrusowa świeżość. Mega. Natomiast no, w tej chwili mam inny yy, dezodorant w kremie, natomiast no, tego będę musiała przetestować tak porządnie. No, bardzo mi przykro, że muszę wyrzucić cały produkt. Moja głupota. Lenistwo. No cóż zrobić. Nie kupuje się tylu kosmetyków na zapas, to na pewno przez to. O, tutaj kolejny produkt, który już znacie, czyli żel do golenia, czyli Shaving Gel Hope z Cosnature Men. Ja bardzo lubię ten produkt, kupuję go w Carrefourze za kilkanaście złotych, to jest sto mililitrów. Bardzo dobrze mi się sprawdza, no to nie jest moje pierwsze, ani drugie, ani pewnie trzecie opakowanie. W tej chwili przerzuciłam się na zużywanie jeszcze paru innych rzeczy, ale możliwe, że wrócę, bo naprawdę dobrze mi to służyło. Only Bio, prebiotyczny płyn do higieny intymnej z kwasem mlekowym w szklanym opakowaniu. Bardzo go lubię, już to też jest kolejne moje opakowanie. Ja bardzo lubię ten produkt i on naprawdę fajnie działa pod względem zabezpieczenia pod, przed infekcjami. Tak, no bo kobiety łapią bardzo często, bardzo szybko różne infekcje dróg urodnych czy moczowych i tutaj on się świetnie sprawdza pod tym względem. Bardzo dobry żel do higieny intymnej. Więc ten jak najbardziej mogę polecić w tej chwili. Testuję z Jołpa, też bardzo fajnie się zapowiada. Że zdecydowanie chwalę sobie właśnie zmianę, bo ładnych parę lat temu stosowałam ziaje, ziaje, które, po którym miałam wrecznie podrażnienia. Tutaj właśnie Only Bio stanowiło niesamowitą odmianę. No i tutaj widzę, że Joop też fajnie się zapowiada, no ale jest w trakcie zużycia. Ten produkt z czystym sumieniem jak najbardziej mogę Wam polecić. O, tutaj mamy olejek z El Orient o zapachu grejpfrutowym, siedem mililitrów. Ja go czasem dodawałam do świeczek, czasem do kąpieli. Bardzo fajnie, bardzo ładnie pachnie. Polecam. To już też się pojawiało systematycznie. I mamy święto, kochani.
Tak jak mówiłam, będę zużywać kosmetyki i tak w końcu zużyłam balsam do rąk, trawa cytrynowa, nawilża, regeneruje, zmiękcza skórę, miodowa mydlarnia. To jest w takim fajnym słoiczku, naprawdę bardzo fajny słoiczek, podoba mi się, taki malusi. Natomiast no ja nie kupię tego ponownie, ponieważ ten produkt, owszem, turbo nawilżał, ale ręce były tak tłuste, że sprób- nie da się dotknąć czegokolwiek, telefonu, klamki, czegokolwiek. Po prostu to jest tak tłuste, to jakbym się oliwą nasmarowała, bo to jest tak, że on ma taką kremową, lekko konsystencję. Nie wiem, czy będzie widać te resztki. E, przepraszam, tutaj sąsiedzi, mam e, pewne zakłócenia, ale mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Tak, tutaj są jeszcze resztki, że to jest taka kremowa konsystencja, którą jak się nakłada na dłoń, ona się zmienia po prostu w olej. E, że ja tego nie kupię, a teraz pięknie pachnie, turbo nawilża. Ja muszę mieć coś, co się szybko wchłania. Zużywam, tak? Zużywam te wszystkie pokitrane po wszystkich szafach kremy do rąk. I pomadki o ust też staram się. Trzymajcie kciuki. I kolejny produkt to mamy tutaj naturalny skrab do ciała z olejem konopnym i makadamia z Hadzi. Bardzo fajny, bardzo ostry peeling, natomiast nie zostawiający za bardzo tłustej warstwy. Był w porządku, jakoś super mnie nie zachwycił. Miał taki dosyć specyficzny zapach, który mi nie bardzo odpowiadał. Fajne opakowanie, bo zasadniczo taka mała puszeczka, lubię takie mniejsze opakowania, tutaj jest to dwieście osiemdziesiąt gramów. Był w porządku, ale nie, zachwyc-, nie, nie poszedł w żadną stronę, taki, ani nie był bublem, ani nie zachwycił totalnie. Więc taki jest ok. No i mamy oczywiście kolejne dwadzieścia sztuk Altafarmy. Ale widzieliście, staram się testować też inne rzeczy, no ale nadal jest jedyna niepowtarzalna, działająca przeciwbólowo, rozgrzewająca, cudowna ta z jałowcem, ta czerwona. Dostępna od trzech do czterech, pięciu złotych w Rossmannie, w zależności jaka jest tam cena. Czasem są na nią promocje, to wtedy kupuję zapas. <laughs> Polecam serdecznie. No i kończymy hitem. Po prostu to jest produkt, który mnie jakoś szczególnie nie zachwycił w pierwszym wrażeniu, ale zachwycił mojego męża. Co się stało? Tutaj mamy e, peeling. Już tylko zerknę, czy on jest solny, czy solny. E, to jest peeling z Mandarin Love. E, to jest manufaktura piękna. W szklanym, takim ciężkim, naprawdę porządnym opakowaniu. E, no oczywiście zapachu mandarynkowym. E, solny peeling. Ja ogółem nie przepadam za solnymi peelingami, no bo wiecie jak to z solą, nie? Weźmie się człowiek zatnie przy goleniu, no to potem masz peeling z głowy, no bo, bo sól plus otwarte rany, nie, to, to ze sobą nie gra. Natomiast ja ten peeling sobie kupiłam i zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Pięknie pachniał, dobrze nawilżał, fajnie peelingował, miał taką dosyć ostrą, drobną drobinę. Natomiast mój mąż Był zachwycony, powiedział, że tak gładkiej skóry to już dawno nie miałam. Że naprawdę to mój mąż bardzo zwraca uwagę na takie niuanse i tutaj mogę powiedzieć, że faktycznie jest to pod względem wygładzenia skóry jeden z lepszych peelingów. Naprawdę ta skóra była taka jędrna, napięta, wygładzona. No super, naprawdę świetny produkt, z pewnością kupię ponownie, tylko muszę się wybrać do Kontigo. Ale na bank, na bank kupię, bo to, to jest hicior, nie? Po prostu jest hicior. No i to był ostatni produkt. E, kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie, mieliście któryś z tych produktów, to piszcie koniecznie w komentarzach, jak Wam się sprawdziły, no bo pamiętajcie, to są kosmetyki, co mi pasuje, to Wam może nie pasować i na odwrót, więc im więcej opinii, tym lepiej. E, oczywiście, jeżeli chcecie mi polecić jakieś kosmetyki, żebym miała coś przetestować, no to też tam na dole. No i jeżeli filmik Wam się podoba, no to pamiętajcie o łapce w górę. E, jeżeli Wam się nie podoba z jakichś przyczyn, no to nie obrażę się za łapkę w dół, ale prosiłabym wtedy o komentarz, co zrobiłam źle, bo ja chcę się rozwijać, chcę, żeby było lepiej, widzicie, nowe tło. <laughs> Więc no, działajmy razem, żeby ten kanał był jak najfajniejszy i żeby było nam tutaj przyjemnie spędzać czas. E, oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, no to zachęcam też od razu do wciśnięcia tego czerwonego dzwonka, bo moje filmy pojawiają się totalnie nieregularnie. Zasadniczo pojawiają się między piątym a czternastym dniem od publikacji poprzedniego filmu. <laughs> Zazwyczaj tak jest. Natomiast, no tak jak wspominałam, no, ja pracuję, nie zawsze mogę regularnie. No i też często ostatnimi czasy choruję, więc też tak się zdarza. Kochani, ściskam Was mocno, dbajcie o siebie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!